Yo. Jurek SSM. Tak. Pozdro. Dla dobrych chłopaków. Tak. Yo, yo. Idę sobie. Idę sobie. Idę, idę, idę sobie. Idę sobie. To teraz idzie sobie Jurek i gra na cymbałkach, godzina jest 13, mówię, że to pasta z syra z czapa, ta melodia taka. Idę sobie do parku szukać sobie złota. U nas na Wyszkowie nie ma większego kota, bo tu liczy się flota, czyli nasze yangi, ale hajsu zawsze jest mało przez takich jak ty. Rozjebana pało, Jurek ci dojedzie, kiedy będzie kwiecień z bandą SS-manów i pojedzie po marsjańsku, yo. Idę na osiedle, szluga se zajarać, idę siąść na murek, a tam siedzi pączek i jara szluga. I rakieta tam odstaje, nie się tu sprzedaje, tfu, ale z niego frajer. Niech częstuje szlugiem, potem idę się przewinąć i spotykam Jurka, gdzie idzie z patykiem, czyli karabinem, bo czasy nastały ciężkie, gumy, kulki są po zecie. E tam. Idę kurwa dalej, a tam zielony oprawkę dostaję i dołączam się i kopę mu sprzedaję. Po 2,50 za sztukę zapłacił dychę, bo jebał narkotykiem. Czuję gdzieś marihuanę i tam jointa palę. Przełom ostry i mam gastrono i kurwa ciśnieniówę. Ja pierdolę, coś za życie. I krzyczą moje ziomki JP, JP. Jak psy podbijają, to każdy daje w długą, a każdy krzyczy tam JP. To było na tyle. Elo, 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 elo.